I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need.
Elo, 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 jesteśmy w końcówce arenki Quake'a. Nagranie mi się przycięło, więc jedziemy teraz od połówki. Bitches, bitches, znaczy w końcówce, bo za chwilę gostek będzie miał 25. Te trzeba mieć, żeby wygrać i pójdziemy sobie na jeszcze jedną tak arenkę na szybko jakąś. Bitch, zdjęty. Pięknie, pięknie, pięknie. Jedziemy w nich. Fucking shit. Pup, headshot. Dup, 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 shot. A całego gościa, ja go tam normalnie, o, zabił już 25 zabójstw. To takie przykre, więc widzimy się na następnej arence. Okej, teraz sobie wybierzemy kolejną arenkę Quake'a. Wbijemy sobie na tą. Nie stać mnie jeszcze na nic. Po ile jest najtańsza? 2000. Uch. Och. Och, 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 och. Dobra, jedziemy z defaultową. I kogoś będę musiał zastrzelić. Jak o tego typu tą. Kośnik Q vote. Dobra, 20 sekund. Tego typa taki tak zdejmie, albo on mnie zdejmie, no. Zależy. Zależy. Mam nadzieję, że odcinki wam się podobają. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Chłe, chłe, chłe. A jednak ja go zdjąłem. Fuck, ten gostek jest jakiś taki, taki, taki szybki. O, to jest ten typo, ja go... <laughs> Zemścił się krwiście. Dostał. Ten ma tam jacksową. Jaki lap jeszcze mnie nie zabił. Ale jedziemy, jak free killujemy. Up. Nie, myślałem, że to ja zajebię. A tutaj który zajebał mnie. No czemu on mnie zabił, jak ja strzeliłem? No ja się tak nie będę bawił. Dziękiewicz to widzi. Jest, masz kurwa. Jeszcze mi plecki zrobił. Zawsze patrzcie na plecy. No jaki laps! Jeszcze tak wysoko skacze. Ale go zdjąłem. Hop. Drugie miejsce nieźle.
Dostał? Bo nie widziałem. No nie. Nie, a ten, czemu on tak wysoko skacze, się dziwię? On ma VIPa czy coś, albo jakąś klasę wykupioną? Lub nie wiem, co to co daje, żeby tak się wysoko można było skakać. Mój frag. Fraggers. Ten gostek to jest chyba ten, co ma 16. Bo jak jest taki prokox. Bum. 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 Nie, free kill. <laughs> Nie, taki free kill, taki multi-kill. Triple kill. Dalej, no typo, nie bądź taki zły. O.